Wakacyjne atrakcje w Raciborskiej Sowie. Zmiana organizacji ruchu na Nowomiejskiej. Od września nowy dyrektor w M D K u. Dzień dobry, dzisiaj czwartek, dwudziesty drugi dzień sierpnia. Beata Badura, zapraszam Państwa na dzisiejsze wydanie Wiadomości Raciborskich. W ramach akcji Lato w mieście Raciborska Sowa organizowała zajęcia i warsztaty, które odbywały się przez całe wakacje dwa razy w tygodniu. Dzisiaj byliśmy obecni z kamerą podczas ostatnich zajęć w tych wakacji. W strefie odkrywania wyobraźni i aktywności w Raciborzu odbywały się wakacyjne zajęcia o różnorodnej tematyce. Uczestnicy podczas każdego ze spotkań mieli okazję do zdobywania wiedzy oraz prowadzenia eksperymentów i doświadczeń.
Dzisiaj są ostatnie zajęcia w ramach akcji Lato w mieście. Dzisiejsze zajęcia pod nazwą Sztuczna inteligencja wokół nas poprowadzi doktor Aldona Rosner z Centrum Kształcenia Ustawicznego Filii Politechniki Śląskiej w Rybniku.
Będziemy w ramach tych warsztatów wykorzystywali robot edukacyjny Foton, który w ramach jednego ze swoich zestawów, które ma w ofercie, ma właśnie moduł sztuczna inteligencja, dzięki któremu w prosty, przystępny sposób możemy dzieciom przyswoić realne działanie sztucznej inteligencji.
Podczas zajęć dzieci poznały sztuczną inteligencję w wyjątkowej formie.
Dzisiaj poprowadzę to na przykładzie rozpoznawania świateł drogowych, czyli będziemy mówili trochę o bezpieczeństwie. Za chwilę rozpoczyna się rok szkolny. To bezpieczeństwo jest na drogach, na chodnikach bardzo ważne, dlatego będziemy mówili o tym, na co należy zwracać uwagę, jeżdżąc na rowerze, hulajnogach, czy też będąc po prostu pieszym uczestnikiem ruchu drogowego. A następnie właśnie za pomocą robota Foton będziemy testowali, jak dobrze nauczyliśmy go rozpoznawania czerwonych i zielonych świateł. Będziemy sprawdzali, czy zawsze dobrze wykona nasze zadania i będziemy się starali odpowiedzieć na pytanie, co mogło być przyczyną w momencie, kiedy się jednak pomylił.
Koniec zajęć w Raciborskiej Sowie to nie koniec wakacyjnej przygody z Sową, która przygotowała również atrakcję plenerową.
Z tego miejsca chciałabym serdecznie zaprosić Państwa na trzydziestego pierwszego sierpnia, to jest sobota, start o godzinie czternastej, na trzecią edycję Festiwalu Odkrywców, która odbędzie się na lewobrzeżnych bulwarach nadodrzańskich. W programie znajdą się atrakcje zachęcające do odkrywania, do eksperymentowania, konstruowania i poznawania świata nauki.
Swoją obecność na festiwalu potwierdziły liczne instytucje i placówki z naszego regionu, które zapewnią wyjątkowe atrakcje.
Wśród licznych wystawców swoje pokazy naukowe i warsztaty przedstawi między innymi Centrum Nauki Kopernik z Warszawy, Uniwersytet Śląski, Politechnika Śląska, ale również te nasze raciborskie szkoły, między innymi Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego numer jeden oraz numer dwa. Nie zabraknie Akademii Nauk Stosowanych z Instytutem Techniki oraz Kołem Naukowym Pedagogów A N S. Z racji tego, że SOWA skupia się też na sieciowaniu między innymi strefami, zaprosiliśmy na, te, na to wydarzenie między innymi Sowę z Wodzisławia oraz Sowa Rybnik. Nie zabraknie regionalnych klubów młodych odkrywców, ale będzie też Ostruknet, Śląski Oddział Straży Granicznej z Raciborza i wiele, wiele innych atrakcji, na, na które serdecznie zapraszam. Całe rodziny, ponieważ jest to bez względu na wiek impreza, które, na której wszyscy znajdą coś ciekawego dla siebie.
Serdecznie zapraszamy na to wydarzenie. Od dwudziestego pierwszego sierpnia trwa remont nawierzchni ulicy Nowomiejskiej w Raciborzu. Na odcinku od ronda imienia Żołnierzy Niezłomnych do ulicy Pocztowej. Należy w tym rejonie miasta zachować szczególną ostrożność. Urząd Miasta informuje o utrudnieniach w ruchu drogowym na ulicy Nowomiejskiej.
W środę dwudziestego pierwszego sierpnia rozpoczął się remont nawierzchni ulicy Nowomiejskiej na odcinku od ronda imienia Żołnierzy Niezłomnych do ulicy Pocztowej.
W czasie robót drogowych zostaną wykonane niezbędne prace, które poprawią komfort poruszania się samochodów w tej części miasta.
Zakres prac obejmuje frezowanie nawierzchni asfaltowej oraz regulację urządzeń wraz z ułożeniem nowej nawierzchni.
Ulica Nowomiejska podczas robót drogowych jest otwarta dla pojazdów, jednak kierowcy napotkają tam utrudnienia w ruchu drogowym spowodowane zmianą organizacji ruchu.
Na czas remontu obowiązuje ruch wahadłowy, w związku z czym prosimy kierowców o zachowanie szczególnej ostrożności.
Kierowcy i inni uczestnicy ruchu drogowego powinni uzbroić się w cierpliwość oraz w miarę możliwości poruszać się w tym rejonie miasta alternatywnymi drogami dotarcia do celu. Młodzieżowy Dom Kultury w Raciborzu czekają zmiany. Władze powiatu podjęły decyzję, kto będzie nowym dyrektorem placówki. Młodzieżowy Dom Kultury w Raciborzu to jednostka oświatowa podlegająca zarządowi powiatu raciborskiego. Od lat dzieci i młodzież z terenu powiatu raciborskiego korzystają z zajęć prowadzonych w placówce, dzięki którym mogą rozwijać swoje talenty. Zajęcia w formie tematycznych warsztatów odbywają się również w okresie wolnym od nauki, podczas wakacji oraz ferii. W raciborskim M D K działają również zespoły wokalne, muzyczne, teatralne oraz taneczne. Młodzież z placówki prezentuje zdobyte umiejętności podczas wielu koncertów, festiwali oraz i tańca. To wydarzenia, które już od lat tradycyjnie odbywają się w powiecie. W czerwcu bieżącego roku radni powiatu przychylili się do propozycji zarządu, by podjąć odpowiednie kroki w kierunku przekształcenia Młodzieżowego Domu Kultury w Powiatowy Dom Kultury. Założeniem jest nie tylko kontynuacja odbywających się wydarzeń, ale również poszerzenie oferty zajęć i powiększenie działalności placówki. Podjęta uchwała Rady Powiatu Raciborskiego o zamiarze likwidacji z dniem trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku placówki oświatowo-wychowawczej Młodzieżowego Domu Kultury w Raciborzu upoważnia również Zarząd Powiatu Raciborskiego do dokonania czynności niezbędnych do przeprowadzenia likwidacji Młodzieżowego Domu Kultury, a w szczególności do wystąpienia do Śląskiego Kuratora Oświaty w Katowicach o opinię w sprawie likwidacji tej placówki. Od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Młodzieżowym Domem Kultury w Raciborzu będzie kierował nowy dyrektor. Zarząd Powiatu Raciborskiego podjął uchwałę w sprawie powierzenia obowiązków dyrektora Młodzieżowego Domu Kultury w Raciborzu Ewelinie Uriasz, która obecnie jest pracownikiem placówki.
Bo dobrze jest się dzielić.
Bo dla mnie to chwila, dla kogoś całe życie.
Bo tętni w nas dobro. Jest wiele powodów, by oddawać krew. Zostań honorowym dawcą krwi i zachęć do tego innych. Podaj dalej czerwoną nitkę życia. Więcej na twoja krew kropka p l.
W przyrodzie nic nie ginie. Śmieci też nie.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od dziewiątej do dziewiętnastej oraz Opawska trzydzieści trzy, całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu przez całą dobę.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu Wiadomości Raciborskich. Serdecznie zapraszam na wiadomości dla osób niesłyszących. Życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.